W pokoju numer 2 jest poważna awaria. Halo.
W pokoju numer 2?
Tak, poważna awaria jest.
A co tam się dzieje?
Telewizor ze ściany spadł.
Proszę?
Telewizor spadł ze ściany.
Zaraz, no.
Halo.
Ale tam kobieta mieszka w dwójce.
No tak, kobieta, ale mnie zaprosiła na noc. No o to mi chodzi właśnie.
O Boże. Zaraz, Boże, idę. Te awarie to już nie... Halo? Co tu się stało? Co się stało? No dzwoni pan, że tu jakaś awaria jest. Halo?
Halo.
Tak?
No pan wchodzi, tam telewizor spadł ze ściany.
No przecież jestem w dwójce, jest pani, tu się nic nie dzieje.
A nie, to w trójce, nie w dwójce. Przepraszam pana najmocniej.
Halo? Co? Awaria jakaś, mówię, jest tu. Ktoś dzwoni. Gdzie? Dobra, przepraszam, to jakieś głupoty. Proszę pana, co pan tu głupoty opowiada?
<laughs> Ale się dałeś wrobić, gościu. <laughs>
No, gościu, dałeś się wrobić.
Napierdalał i krzyczy. Co tu się stało? Co tu się stało? Jak taki ojciec, nie? Co tu się stało? Co tu się stało? Halo, witam.
Witam.
Awarię mam w pokoju.
Co się stało?
Telewizor upadł.
Upadł?
Tak, upadł i się zbił cały ekran.
To nic, jutro się tym zajmiemy.
A to będzie trzeba zapłacić za to?
Nie, nic nie będzie trzeba.
No ale zniszczyliśmy to.
Toż upadł nie z waszej winy, tak?
No właśnie z naszej, bo kolega właśnie popił i zahaczył.
Dobra. On majątku nie kosztuje tam, tak?
Czyli będzie trzeba zapłacić, tak?
A który to pokój?
Dwójka.
Dwójka. Dobra, ja później do pani Krystyny zadzwonię, może nic nie będzie trzeba i będzie w porządku. No trudno, stało się.
No dobra, to czekam.
Na razie.
Nic nie będzie trzeba i chuj. No i pięknie. To trzeba tam zadzwonić, że mogą telewizor do domu brać.
Witam serdecznie.
Witam.
Jestem zainteresowany apartamentem na wynajem.
Tak?
Na 3 doby.
Tak?
I to jest za 1000 zł na dobę?
Nie.
A za ile?
W jakim terminie?
To będzie tak. Od 5 listopada.
To zajęte mam, ja mam tam, to jest tam już będzie, mam tam zajęty ten weekend.
A od kiedy pan.
Mam zajęte od piątku do niedzieli.
A od kiedy będzie wolne na 5 dni co najmniej?
Nie wiem, dopiero tak chyba od 15 czy 20 listopada.
O, no to może być.
Co to jest za impreza?
To nie jest impreza.
Tak?
To jest prywatny wynajem.
Tak?
My będziemy po prostu taki film tam fajny nagrywać. Tam u pana na tym.
No jak coś, to proszę zadzwonić. Jutro po południu, jak tam będziecie, albo na WhatsAppie napisać, wyślę wam dodatkowe zdjęcia i film w domu, okej?
No to jest nieważne tam, tylko żeby basen tam jest czy coś?
Proszę? Jeszcze raz, nie słyszę.
Czy tam jest basen albo coś?
Jest basen.
No to mi chodzi tylko o basen. Już mi nic pan nie musi tam wysyłać więcej, tylko mi najbardziej chodzi właśnie o ten basen.
Kurczę, słabo, słabo słyszę, coś przerywa.
Nic mi pan tam nie musi wysyłać, tylko mi najbardziej chodzi właśnie o...
Jeszcze raz, przerywa, jeszcze...
Halo!
Że co?
Nic pan nie musi mi wysyłać, tylko mi chodzi najbardziej o to, żeby był basen.
Jest basen. Tak jak na zdjęciach.
No bo my chcemy na tym basenie nagrać gangbanga.
Nie wiem, czy to jest gangbang, ale proszę jutro po południu napisać, wyślę wam filmik całego domu. Proszę mi napisać, jakie...
No ale czy pan wyrazi zgodę najpierw na to?
Na co?
No na ten gangbang.
Co to jest?
To jest takie coś, że jest jedna kobieta i 10 facetów uprawia z nią seks naraz. Że na przykład jeden jej wkłada, ona dwóm obciąga i będziemy to nagrywać na...
Proszę, robię co tam chcecie.
No i pięknie. I na 5 dni by był wynajem.
Dobrze, proszę do mnie jutro na WhatsAppie napisać w normalnych godzinach po południu, bo napisałem tam, o której się kontaktować w ogłoszeniu i jak coś, to tam dam wam szczegóły, ile tam będę chciał.
Aha. No dobra, pasuje. Dobra, to będę pisał.
Dobrze, dziękuję.
No na razie. <laughs> Możecie robić co tam chcecie i chuj. Widać, że taki burdel to jest. Ale ten basen taki słaby jakościowo chyba. Tu jakaś lina człowieku na środku, nie wiadomo co to jest, chuj wie o co chodzi. Tu jakiś piec człowieku, nie wiadomo też o co chodzi. Chuj wie o co chodzi w ogóle z tymi bajerami, rowerami. Takie bajery, rowery to nie ze mną. On chce mnie naciągnąć na kasę, 1000 zł na dobę. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem zainteresowany domkiem na wynajem, to jest aktualność?
Zależy na kiedy.
Na przykład na kiedy są wolne terminy, żeby na 5 dni na przykład wynająć sobie?
Wie pan co, musi pan zobaczyć na bookingu na kalendarzu, albo proszę zadzwonić jutro, dobrze?
A co to jest ten bubing?
Booking.
A to nie wiem, co to jest, niestety.
Proszę jutro zadzwonić.
A pani mi jeszcze powie, bo jak się wynajmie na 5 dni, to normalnie się dostaje tego Jagermeistera, co tam stoi na tym? Ty, rozłączyła się dziwka. Ona nie chce w ogóle zarobić pieniędzy, ty. Pytam się tylko, czy Jagermeistera się dostaje, co tu stoi na powitanie, a ona się rozłączyła od razu.
Robalszew, 3 złote. Siemano pozdro.
Słuchawkę telefonową, więc fajnie. Więc będziemy na pewno na to czekać.
Picobello, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zamówić pizzę z odbiorem osobistym.
Dobrze, jaki rozmiar?
16 cm jest?
Nie. 30, 40 i 50.
Jeszcze raz pani może powiedzieć?
30, 40 i 50.
To będzie 50. Znaczy 40 niech będzie jednak.
Tak, jaką?
Proszę pani, to będzie tak. Pizza szefowska.
Jaka?
Szefowska.
A my takiej nie mamy.
A to z własnymi składniczkami wtedy będzie.
Jeszcze raz?
Z własnymi składniczkami wtedy będzie.
Dobrze. Bo pan się dodzwonił do Nakła.
Tak, tak, ja wiem.
Okej.
To będzie, proszę pani, tak, z własnymi składnikami.
Tak?
I będzie tak, wysmarowane sosem barbecue, bo na pomidory mam uczulenie.
Tak?
Da radę tak zrobić?
Da radę.
Później będzie serek, dużo serka, żeby się w ustach kleiło. Jest tam pani? Halo, jest tam pani? Halo? Halo, jest tam pani? Ty, rozłączyła się. Poznała tą pizzę chyba. Ale jaja. Jak ona tą pizzę chyba poznała, człowieku. Ale dymy. Ale dymy, ty.
Picobello, słucham?
No, coś przerwało naszą rozmowę.
No, coś przerwało. Można powtórzyć, co te składniki?
Wysmarowana sosem barbecue, ser będzie.
Tak?
I na tym skończyliśmy i przerwało coś, nie wiem co.
Okej.
Później będą tak. Szynka jakaś dobra niech będzie.
Tak.
Kurze serca są? Halo?
Pan sobie ogólnie robi żarty, czy...
Nie, nie, nie robię żartów. A dlaczego mam żarty robić?
No nie wiem. Bo najpierw jakaś dziwna nazwa pizzy, teraz jakieś dziwne składniki.
No, szefowska powiedziałem, bo ja tu jestem po prostu w hotelu i ja nie wiedziałem, że nie ma takiej pizzy, bo u mnie w mieście jest.
Mhm, okej.
To będą kabanosy.
Nie mamy niestety.
A taki kabanos gruby? Halo? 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 Dobra, ona w chuja wali, widzowie. Dawajcie coś innego. Jak ma w chuja lecieć, to nie będę z nią rozmawiał.
Rama, słucham.
Witam.
Dobry wieczór.
Może pan głośniej mówić, bo cicho pana słychać.
Dobry wieczór, słucham.
Chciałem zamówić pizzę szefowską.
Jaką?
Szefowską.
Nie rozumiem.
Z własnymi składnikami.
Jakie to będą?
Wysmarowana sosem czosnkowym, bo na pomidorki mam uczulenie.
Nie, może pan jeszcze raz? Bo...
Wysmarowana sosem czosnkowym, bo na pomidorki mam uczulenie.
Znaczy, momencik, ja dam koleżankę.
No, pan da koleżankę, bo pan coś nieżywy jest.
Halo? Halo?
Halo, witam.
Tak?
Chciałem zamówić pizzę szefowską.
Takie bajery, rowery to nie ze mną, dobra.
Szefa, tak?
Jak jeszcze raz pani powie?
Szefa?
Szefowską, a nie szefa.
My nie mamy pizzy szefowskiej, mamy pizzę szefa.
To z własnymi składniczkami będzie.
Proszę?
Z własnymi składniczkami będzie wtedy.
Czyli pan chce zamówić margaritę własnymi składnikami, tak?
Tak, tak.
Tak?
Tak.
Jakie to składniki mają być?
Wysmarowana sosem czosnkowym, bo na pomidorki mam uczulenie.
Tak?
Później będzie tak, kabanosy.
Tak?
Są kabanosy?
Są.
Później będzie wołowina.
Nie mamy wołowiny.
To mięso z kebaba.
Wie pan co, no. Pan sobie albo ze mnie żartuje w tym momencie, albo ja nie wiem.
No nie, no mięso z kebaba kładą niektórzy na pizzę.
Nie mamy mięsa z kebaba.
Aha, no to myślałem, że jest, bo ja pierwszy raz tu zamawiam. To co tam jeszcze pani by poleciła?
Mamy kiełbasę, mamy boczek, mamy salami, szynkę.
To boczek będzie.
Tak?
Majteczki pani gorące, obspermione. Po przygodzie ze szefem.
Wie pan. <laughs> Wie pan co, te żarty proszę sobie na boku <laughs> takie przytrzymać.
Bo pani tam się kochała z tym gościem, co gadałem przed chwilą, tak?
Proszę?
Pani się kocha z tym gościem, co gadałem przed chwilą?
O, z kierowcą mam się kochać? Pan sobie teraz żartuje, czy co? No bo ja teraz skończę.
No to jak on by mógł się na pizzę spuścić, ten szef?
Proszę?
Czy ten gościu, co przed chwilą z nim gadałem, to czy może się na pizzę spuścić?
Pan jest chyba nienormalny. Dobranoc.
Halo, witam panienkę.
Halo?
No halo, witam panienkę. Chciałem zamówić pizzę.
Proszę bardzo.
To będzie pizza szefowska jedna.
Jaka?
Szefowska.
Szesnastka?
Szefowska, nie szesnastka.
My nie mamy takiej pizzy.
To będzie z własnymi składniczkami.
Proszę bardzo.
To będzie tak, na podstawce zamiast sosu pomidorowego to będzie czosnkowy, bo na pomidorki mam uczulenie.
Nie robimy pizzy na sosie czosnkowym, bardzo mi przykro. I nie jestem panienką dla pana.
A na jakimś innym?
Na pomidorowym.
Ale uczulenie mam na pomidorki.
No to przykro mi, nie mamy takiego.
A na jakiejś oliwie czy coś by dało radę?
Tylko robimy na sosie pomidorowym.
A w ogóle bez sosu jakby dało radę?
Bez sosu mogą panu zrobić, ale na żadnych pomidorowych, ani na żadnych czosnkowych, ani oliwie to nie ma.
No dobra, no to bez sosu, no jak pani szkoda jest tam 5 gramów sosu czosnkowego, żeby to zrobić, to będzie wtedy by.
Proszę pana, mi dla pana nie jest szkoda sosu czosnkowego, tylko po prostu nie robimy takich rzeczy, tak?
No a w innych pizzeriach normalnie robią, no to chyba wychodzi na.
To proszę zadzwonić do innych pizzerii, tak?
No nie, bo są zamknięte, także stąd muszę zamówić.
Ale pan dzwoni do nas, my mamy pewne realia i ja mówię, że tego nie spełniamy i pan ma do mnie pretensje jakąś.
Nie, ja nie mam pretensji, tylko domniemania robię.
Że ja panu żałuję sosu czosnkowego.
Ja pretensji.
Nie robimy po prostu i kucharze tego nie robią i to wszystko.
Takie bajery, rowery to nie ze mną.
No to mówię, będzie bez sosu wtedy, no.
Dobranoc.
Et 5 złotych.
Bez sosu oczywiście, proszę bardzo.
No, jak zarobicie na tym sosie czosnkowym, że nie wezmę, no to będzie.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
No nie, halo, nie. Halo. Halo. Ale mnie wkurwiła z tym sosem, ty. Nie robimy, nie robimy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zamówić pizzę szefowską.
Szefowską. <laughs> No, okej, czyli jaką?
Z własnymi składniczkami.
A, swoje składniki, tak?
Tak, tak.
Okej, dobra, fantazję.
To będzie tak.
Proszę.
Już mogę mówić?
Tak, proszę.
Wysmarowana sosem czosnkowym, bo na pomidorki mam uczulenie.
Okej, dobra.
Później będzie jalapeno.
Papryczki. Mhm.
Tak, papryczki, a są jeszcze jakieś tam mocniejsze, na przykład tam Carolina Reaper,
Nie, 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 nie. Jalapeno już mamy tylko tak.
a jakiś Tornados, czy tam Tornado jest, czy nie ma?
Nie, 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 nie.
Dobra, a Skorpion też nie?
Nie. Nie, nic ostrzejszego. To już z jalapeno i to tak.
A są takie plany, żeby kiedyś były na przykład te Carolina Reaper czy coś robione?
Jeszcze raz?
Czy ma pan na przykład plany, żeby kiedyś wprowadzić Carolinę Reaper i tak dalej?
No tak szczerze mówiąc, to <laughs> nie zastanawiałem się nad tym, bo nikt się do tej pory nie pytał o coś takiego.
Aha. Dobra, to będzie później tak. Pan robi burgery też, takie kotlety z burgera by dało radę na pizzę położyć?
To znaczy tak, nie mamy nic ostrzejszego w tym momencie jak jalapeno, także nic nie położymy ostrzejszego.
Ale nie, ja mówię, czy da radę tego kotleta wołowego na pizzę położyć z burgera?
A, na pizzę? <laughs> No, ogólnie da rady.
No
Jeszcze czegoś takiego nie robiłem, ale no, wszystko jest do zrobienia.
na przykład pięć tych kotletów z burgera.
5, wiesz co, nie wiem, czy się zmieści 5. Myślę, że 4 to będzie ok. Tak, żeby tak.
A, no dobra, to cztery będą wtedy.
Mhm.
Później będą pieczerki,
To dowóz ogólnie będzie?
odbiór osobisty.
Odbiór osobisty, okej, pieczarki.
Później będą tak, majteczki pana żony, czy tam kobiety, kochanki.
Aha. <laughs> Swoje gacie mogę wrzucić.
A jakiej firmy pan ma?
<laughs> No, ja, jako takiej.
Później będą stopy Donalda Trumpa.
No, nie, no dobra, dobra, ale tak na serio?
No poważnie mówię, ręce Osamy Bin Ladena, wyciśnięte hemoroidy. Pa, rozłączył się od razu, nie.